Ważny jest kontekst. Na pewno ważny jest kontekst, w jakim słuchamy słowa, które Bóg do nas kieruje. Kontekst naszego życia. Kontekst tej sytuacji, w której dzisiaj jesteś. Tych okoliczności, w których tkwisz. Może dobrych, może złych. Może radosnych, może dramatycznych. Bóg nie wydaje okólnika. Nie wypuszcza jakiegoś komunikatu ponad głowami. Bóg mówi konkretnie do ciebie. W tej sytuacji, w jakiej jesteś. Z tym, co nosisz dzisiaj w swoim sercu. Z tym, z czym dzisiaj tutaj przyszedłeś. Ale ważny jest też kontekst, w jakim Bóg wypowiada swoje słowo. Ważny jest kontekst tej dzisiejszej Ewangelii. W tym czasie przyszli niektórzy i donieśli Jezusowi o Galilejczykach zamordowanych przez Piłata. W tym czasie to znaczy w jakim? Tuż przedtem, przez cały dwunasty rozdział u Łukasza, Jezus cały czas uczy swoich apostołów, także te tłumy, które za Nim idą, o potrzebie czuwania. O tym, jak bardzo potrzebne jest to, żeby człowiek w swoim życiu był wyczulony, wrażliwy na obecność Boga, który przychodzi. I oni w tym momencie, po całym tym nauczaniu, przychodzą i mówią mu, aha, Piłat zamordował iluś ludzi, kiedy szli do świątyni składać ofiary. Nie wiem, czy pamiętacie nieboską komedię ze szkoły. Kto pamięta? No, nie jest najgorzej. Trzy osoby. Pod koniec tam jest taka dramatyczna, właściwie chodzi o ostatnią scenę już, e, kiedy Pankracy ze swoim sługą Leonardem wspinają się na zdobyte przez siebie bastiony Świętej Trójcy, patrzą na to pogorzelisko, na ruiny, na trupy pomordowanych wrogów. Pankracy zdaje sobie sprawę, że to wszystko trzeba będzie dźwignąć, odbudować, a jednocześnie czuje się tak strasznie zmęczony. I wtedy Leonard mówi do niego, Bóg wolności nam pomoże. I Pankracy odpowiada mu takim wstrząsającym zdaniem. Bóg? Co mówisz o Bogu? Ślisko tu od krwi ludzkiej. Nie macie takiego zdania czasem w sobie? Co mówisz o Bogu? Ślisko tu od krwi ludzkiej. Piękne to gadanie o Bogu, tak? Mhm. Ale ziemia mojego życia jest śliska od krwi, śliska od łez.
Jaka jest odpowiedź Jezusa? No Jezus przede wszystkim wybija ich z takiego myślenia, że jak się dzieje w, nieszczę- w życiu człowieka nieszczęście, to to jest kara. Do dwa razy tę samą puentę daje, znaczy zależy mu na tym, żeby to do nich dotarło. Nieszczęście, cierpienie, ból w życiu człowieka nie jest karą od Boga. I to byłoby dobrze, żebyśmy sobie też przyswoili dzisiaj, raz na zawsze najlepiej. O, mamy taką dość małostkową tendencję, żeby Panu Bogu przypisywać bycie dość mściwym typem. Jak się w czyimś życiu coś źle dzieje, to kara Boża. Ewentualnie mamy trochę lżejszą opcję wola Boża. Jaki za tym stoi obraz Boga? No, uśmiechacie się, świetnie. Idźcie na oddział onkologiczny i powiedzcie człowiekowi, który tam leży, wola Boża. Zatrzymajcie się przy, przy samochodzie rozbitym w wypadku. Zajrzyjcie tam przez szybę do tego wraku i powiedzcie, Bóg tak chciał. Znaczy straszny obraz Boga za tym stoi, zupełnie fałszywy zresztą. Bóg naprawdę nie jest kimś, kto się mści. Bóg naprawdę nie jest kimś, kto zsyła na nas różne nieszczęścia, bo ma jakiś świetny plan, bo coś w ten sposób chce osiągnąć. To są takie dość prymitywne środki wychowawcze. Druga rzecz, którą Jezus odsłania tym ludziom, to to, że wie dużo więcej o ludzkim nieszczęściu, niż oni mu mówią. Oni przychodzą mu powiedzieć o Galilejczykach, których Piłat pomordował. A on mówi, że wie jeszcze o osiemnastu ludziach, na których zawaliła się wieża w Siloe. Bóg wie więcej, niż mu mówisz. Wie więcej, niż myślisz. Nic nie umyka Jego uwagi. Zna każde ludzkie nieszczęście. To jest dzisiaj to, co Bóg mówi do Mojżesza. Znam dobrze jego uciemiężenie. Tam jest dosłownie właściwie powiedziane, wiem o jego bólu. Rashi, taki komentator żydowski z jedenastego wieku, jak ten wers tłumaczy, to pisze, że Bóg chce powiedzieć, zwróciłem się, by poznać i zrozumieć jego ból. I nie zasłoniłem oczu, i nie zatkałem uszu przed jego płaczem. I ten sam Rashi, a z nim cała właściwie rabinistyczna tradycja komentowania tego fragmentu Tory, e, mówi jeszcze ciekawą rzecz o tym krzewie płonącym.
Zresztą Jezus też tę tradycję podzielał. Pamiętacie, jest taki moment w Ewangelii, kiedy Jezus spiera się z Saduceuszami o zmartwychwstanie, czy ono jest możliwe. I oni próbują go przekonać, dając taki dość absurdalny przykład kobiety, która wychodziła po kolei za siedmiu braci. I z żadnym z nich nie miała dziecka. Na końcu ona umarła i oni pytają, no to jak zmartwychwstaną, to czyją ona będzie żoną? Jezus im wtedy odpowiada, jesteście w błędzie, nie znacie Pisma, nie znacie mocy Bożej, nie pamiętacie, co Bóg mówi tam, gdzie jest mowa o jeżynie. U nas jest w tłumaczeniach zazwyczaj o krzaku, ale tam w tekście oryginalnym jest o jeżynie. Cała tradycja rabinistyczna, żydowska, którą podzielał też, jak widzimy, Jezus, mówi, że ten krzew to nie był żaden taki, wiecie, porządny ogrodowy, że sąsiadka patrzy z zazdrością, że ci coś takiego wyrosło, ale że to, był, to była jeżyna. Krzew, który się wije po ziemi, ciernisty z natury. I na dodatek jeszcze w tym wypadku doznający cierpienia z zewnątrz, bo płonący. Ze środka takiego krzewu Bóg wypowiada do Mojżesza swoje imię. Jestem. I to jest szalenie ważne, że ze środka takiego krzewu Bóg objawia to imię. Bo tak na zdrowy rozum naprawdę Bóg potrzebował efektów specjalnych, żeby do Mojżesza przemówić? Nie dałby rady inaczej? Nie, musiał mu zapalić krzak, bo inaczej Mojżesz by się nie zorientował, że Bóg ma mu coś do powiedzenia. Bóg nie potrafi tak powiedzieć do człowieka, żeby człowiek usłyszał, tylko musi jakieś takie numery robić, jak ten Copperfield. Bóg mówi przez ten krzew. To znaczy Mojżesz potrzebuje ten krzew zobaczyć, żeby zrozumieć to imię Boga. Jestem. Bo to nie jest informacja o tym, że Bóg istnieje. Bo Mojżesz takiej informacji nie potrzebuje. Mojżesz wie, że Bóg istnieje. I Izrael cierpiący w Egipcie nie potrzebuje informacji o tym, że Bóg istnieje. Oni znają Boga ich ojców. Boga Abrahama, Boga Izaaka, Boga Jakuba. Ale potrzebują usłyszeć Boga, który mówi: jestem ze środka pełznącego po ziemi, kolczastego, płonącego krzewu. Jestem, mówi Bóg. Jestem w każdym ludzkim bólu, w każdym cierpiącym człowieku. I w tym, który cierpi niewinnie, i w tym, który cierpi z własnej winy.
W środku każdego ludzkiego bólu Bóg wypowiada swoje imię Jestem. Wtedy, kiedy my mamy ochotę mówić, co mówisz o Bogu, ślisko tu od krwi ludzkiej. Bóg mówi jestem. W środku twojego bólu, który przeżywasz, w środku twojego cierpienia, które cię spala. Już chciałbyś może, żeby cię spaliło do końca, ale trwa ciągle. Bóg wypowiada swoje imię Jestem. Taki jest Bóg w Jezusie ostatecznie. W Jezusie ukoronowanym cierniem, w Jezusie, który się zespolił z naszą ciernistością, pełzającą po ziemi, płonącą namiętnościami, grzechami. I taki chce być Bóg w swoim Kościele. Jestem w każdym ludzkim cierpieniu. Nie, nie tęsknimy za takim Kościołem, który umie powiedzieć jestem przy człowieku, który cierpi, przy człowieku zranionym, skrzywdzonym, wykorzystanym, odartym w jakikolwiek sposób ze swojej godności, poniżonym. Nie za takim Kościołem tęsknimy? Dzisiaj akurat dokładnie przypada trzydziesta dziewiąta rocznica śmierci człowieka, w którym takiego kościoła można było doświadczyć. Nazywał się Oscar Romero. Był Salwadorczykiem. Taka zwykła historia. Urodził się w ubogiej rodzinie, musiał nawet szkołę porzucić i pracować u stolarza, żeby utrzymać dom rodzinny. Zamarzyło mu się zostać księdzem. Poszedł do kolegium jezuickiego. Dobrze się uczył, wysłali na studia do Rzymu. Wrócił potem do Salwadoru. No i tak się piął w tej kościelnej hierarchii. Pracował najpierw na parafii, na wsi, potem w mieście, potem w seminarium, jakąś tam gazetę wydawał, biskupem został. I cały czas, cały czas był taki nijaki. A czasy były trudne w Salwadorze. Zresztą teraz też nie są łatwe, zdaje się. Ponad połowa ziemi tego niewielkiego kraju leżała, należała do czternastu oligarchicznych rodzin. Krajem rządziła prawicowa, a jakże z Bogiem na sztandarach junta wojskowa. Po kraju szalały szwadrony śmierci, wybijające wszystkich tych, którzy się próbowali w jakikolwiek sposób zrzeszać, przeciwdziałać, walczyć o swoje prawa socjalne.
Ale biskup Romero wiedział, jak sprawy stoją. Wiedział, że jak się chłopi i robotnicy zrzeszają, to to się nazywa marksizm i że to jest samo zło. Więc piętnował w prasie, w kazaniach. Na szczęście miał przyjaciół. Przyjaciół, którzy w pewnym momencie nie wytrzymali, nie zważając na biskupią sutannę, wpakowali go na siłę do samochodu i wywieźli poza miasto na plantację, gdzie pracowali Salwadorczycy, żeby sobie zobaczył, w jakich warunkach pracują. I to było takie pierwsze przebudzenie w jego życiu i potem się budził coraz bardziej, ale jeszcze nie był przekonany. I jako taki jeszcze nieprzekonany został arcybiskupem San Salwadoru, czyli stolicy państwa. No, junta uważała go za takiego bezpiecznego kandydata. Do tej pory nie bruździł, nie przeszkadzał. Nuncjusz apostolski go za takiego bezpiecznego kandydata uważał, będzie spokój na linii państwo-kościół. No ale jak Romero został arcybiskupem, to przyszły takie wydarzenia, które, które musiały go obudzić do reszty. Zabito jego przyjaciela, jezuitę, ojca Grande. Rozstrzelano go, kiedy jechał samochodem prowadzić nabożeństwo w jednej z wiejskich parafii za to, że pomagał się organizować chłopom jakieś związki, grupy. I Romero stanął nad swoim Rubikonem i musiał zdecydować, po czyjej stronie stoi. I odkrył, odkrył, że Ewangelia, która nikomu nie zachodzi za skórę i Kościół, który nikogo nie prowokuje, to żaden Kościół i żadna Ewangelia. I odkrył, że Bóg potrafi mówić przez tych najmniejszych i najuboższych i że przez takich właśnie chce mówić. I odkrył, że jeśli ma być pasterzem, jeśli jest już pasterzem, to nie ma innej drogi bycia pasterzem w Kościele, jak oddać życie za owce. Więc zaczął się o te swoje owce upominać. A pod koniec, pod koniec nie pozwalał już nikomu jeździć ze sobą samochodem. Pod koniec nie ujawniał swojego grafiku na następny dzień. Wiedział, nawet nie liczył się z taką możliwością, ale wiedział, że, że to wcześniej czy później może się skończyć tylko w jeden sposób. dwudziestego trzeciego marca osiemdziesiątego roku w katedrze podczas kazania zwrócił się bezpośrednio do żołnierzy hunty, mówiąc im, że nie mają obowiązku, że nie mają prawa słuchać rozkazów, które każą zabijać im własnych braci. To przeważyło. Następnego dnia wczesnym wieczorem odprawiał mszę w kaplicy przy szpitalu, przy którym mieszkał. Zdążył jeszcze powiedzieć w kazaniu: Że Ewangelia wzywa człowieka do takiego przeżywania życia, żeby się nie bał tego życia stracić, kiedy wzywa go do tego historia. Tuż po kazaniu, kiedy miał zacząć modlitwę powszechną, padł strzał. Jeden, ale za to celny. Zginął przy ołtarzu. Kilka tygodni wcześniej w wywiadzie mówił, że prosi Boga o jedno, żeby jego krew, która będzie przelana, stała się zasiewem wolności dla jego ludu. Pozwól mojej krwi być ziarnem wolności. Ja je okopię, obłożę nawozem, mówi ogrodnik w dzisiejszej Ewangelii. To bezpłodne drzewo, cierpiące. Ogrodnik. Maria Magdalena w poranek zmartwychwstania spotka przy pustym grobie kogoś, kogo pomyli z ogrodnikiem. Ja je okopię, obłożę nawozem swojej krwi, mówi Jezus w tej przypowieści. To bezpłodne, cierpiące drzewo, tego bezpłodnego, cierpiącego mnie, nie wydającego owoców. A najlepsze w tym i najbardziej zaskakujące jest to, że, że on tego owocu chce absolutnie bezinteresownie. Że to nie jest tak, że Bóg krąży wokół ciebie, szczególnie intensywnie oczywiście w Wielkim Poście, sprawdzając, ile już wypościłeś, ile dałeś na jałmużnę i ile się modliłeś, bo chce tego dla siebie. Już trzy lata, odkąd przychodzę i szukam owocu na tym drzewie, mówi gospodarz. I dla tamtych słuchaczy Jezusowej przypowieści, którzy znali dobrze Torę, było oczywiste, że on tego owocu nie szuka dla siebie. Bo w dziewiętnastym rozdziale Księgi Kapłańskiej są takie trzy wersy, w których jest mowa o tym, co się robi, jak się zasadzi drzewo. Przez pierwsze trzy lata żaden Izraelita nie tykał owoców, jeśli to drzewo jakiekolwiek owoce już wydało. Rosły, spadały. A w czwartym roku, i o tym mówiliśmy dwie niedziele temu, mówiąc o pierwocinach, zbierał wszystkie owoce, które drzewo urodziło i zanosił do świątyni. Ten gospodarz nie szuka owocu dla siebie. On chce po prostu bezinteresownie ucieszyć się tym, że drzewo owocuje, że jest tym, czym miało być, że jest takie, jakie sobie wymarzył.
Bóg bezinteresownie czeka, żeby się Tobą ucieszyć. Tym, że żyjesz, że rośniesz, że wydajesz owoce. Nie po to, żeby Ci je zabrać. Po to, żeby się Tobą ucieszyć. Niczego innego Bóg nie chce. Amen.